Cześć, mam dzisiaj dla Was dwie odmiany brzuszków. Dwie odmiany spięć brzucha z ketlem. Pierwsza z nogami w kącie dziewięćdziesięciu stopni. Doklejam odcinek lędźwiowy. Wyciskam ketla. Zaczynam spięcia brzucha. Wracam. Powrót. Wydech, góra. Powrót. Pamiętamy o odcinku lędźwiowym. Druga odmiana tego ćwiczenia. Troszkę dłuższe spięcie. Nogi leżą na podłodze. Zepnij. Wróć. Pamiętaj o miednicy. Jak to ćwiczenia na brzuch? Wykonujemy w większej ilości powtórzeń. Brzuch lubi dużą ilość powtórzeń. dwadzieścia do dwudziestu pięciu powtórzeń w serii. Dzięki.